Dobry wieczór. Dzisiaj witam Cię taką wieczorową porą, ponieważ przygotowałam dla Ciebie ćwiczenie, taką rundkę opartą na metodzie E F T, która pomoże przygotować Ci się do dobrej nocy. I mam nadzieję, że pozwoli Ci też uwolnić trochę tego stresu z całego dnia, pozwoli Ci się zrelaksować, no i w rezultacie dobrze odpocząć. Zaczynamy. Po prostu po mnie powtarzaj i relaksuj się na tyle, na ile Ci się uda. Ten dzień już mija. Ten dzień już się kończy. Już powoli mówię sobie dobranoc. Zwalniam. Odpoczywam. To jest czas na to, żeby wrócić teraz do siebie. I też uznać to, co chce być dostrzeżone. Wracam więc do siebie teraz. I otulam siebie uwagą. Rozpuszczam to napięcie z całego dnia. Głęboko oddycham. Wyciszam wszystkie pobudzone zmysły. I pozwalam mojemu umysłowi się oddalić. Zwalniam. Wyłączam myślenie. Otwieram się na spokój. Pozwalam mu delikatnie się pojawić. Dotykam teraz pościeli.
Wracam do siebie i czuję, jak całe moje ciało też wraca do siebie. Wracam wewnątrz i z zewnątrz. Całe moje ciało odpoczywa. Uwalniam wszystko to, co powinno być uwolnione. I otwieram się teraz na dobrą noc. Weź znowu głęboki wdech i wydech. Poczuj, jak wszystko się rozpuszcza, to całe napięcie, które gdzieś tam się zebrało w ciągu całego dnia. Pozwalasz temu teraz odejść, możesz też zamknąć oczy. Jeżeli gdzieś czujesz, że jest jeszcze takie miejsce, w którym to napięcie jeszcze się pokazuje, w którym jeszcze je odczuwasz, to spokojnie pooddychaj do tego miejsca, pozwól temu się rozpuścić, pozwól temu odejść. Możesz też cały czas delikatnie opukiwać różne punkty, na przykład ten punkt, punkt gamma, czyli obserwujesz siebie, sprawdzasz, gdzie jest napięcie i oddychasz do tego miejsca, pozwalając myślom się rozpuścić, pozwalając emocjom odejść i ciału się rozluźnić. Teraz, mając oczy zamknięte, poszukaj w swoim ciele takiego miejsca, w którym czujesz, że w tym miejscu właśnie panuje absolutny spokój i harmonia. Na pewno jest takie miejsce w twoim ciele. Pozwól sobie teraz je poczuć. Jak już je znajdziesz, to pozwól rozpłynąć się temu miejscu i temu odczuciu na całe swoje ciało. Niech ono cię przeniknie. Tam jest spokój i harmonia. Ty chłoniesz ten spokój i tą harmonię.
Jeżeli masz jeszcze taką potrzebę albo chęć, to poleż jeszcze, wyobrażając sobie, jak delikatnie opukujesz wszystkie punkty, każdy z tych punktów, które przed chwilą opukiwaliśmy, ale skupiając się tylko na wyobrażeniu opukiwania. Nic więcej. Nic tutaj nie potrzeba mówić, nazywać. Po prostu wczuj się w każdy punkt. Rób to bardzo powoli, rób to świadomie. Niech myśli się rozpływają, a ty pozwalasz sobie teraz na dobrą noc. Jeżeli widzisz, że są tam jeszcze jakieś napięcia albo jakieś myśli nie dają ci spokoju, możesz dodatkowo też wykonać taką medytację, którą mam na swojej stronie, medytację mocy, medytację oczyszczającą, która też pomoże ci odpuścić to wszystko, co ci tam jeszcze przeszkadza, co ci jeszcze chodzi po głowie i pozwoli ci się przygotować na relaks, na odpoczynek. Dobrej nocy. Do zobaczenia. Pozdrawiam, Iwona Kotłowska.